Hejka, witam. Kolejna walka o milion, a dlatego, że mam Keno i z 10 stawka na 5 właśnie. Na chybił mamy 5 dyszek wkładu i 5 losowań. Doliczamy dodatki, a dzisiaj będzie właśnie los 1, ale ten za 10 zł. Poszukamy mnożników, może się uda. A właśnie Keno mamy bez mnożnika. No ale właśnie walczymy o milion, dlatego że mamy taką stawkę. Dalej w dodatkach mamy tak, dwie trzynastki i tak, trzynastka krzyżówka i linię też. A dla odmienności do trzynastki będzie siódemka w liniach i tu już fajnie, bo jest pewniak. Mamy pewniaka tutaj, więc zobaczymy, jak to będzie. Łączny wkład 85 zł. Będzie 5 tabelek, bo 5 losowań. I potrzeba nam co najmniej 5 liczb, albo im więcej, tym lepiej, wiadomo. Jedna też może być, albo wcale. To zaczynamy. Tabelka. Piątki nie mamy, dziewiątki też nie, jedenastki nie ma, 13 nie ma, 32 nie mamy. O, tutaj już jedna jest. No dobrze, no może i lepiej. Tej liczby nie mamy. Nie ma. No niestety jest. I ostatniej nie ma. No właśnie, tu były dwie. Tutaj tak fajnie szło, że już myślałam, że może nie wpadnie żadna. Wtedy byłoby 30 zł, a niestety dołączyła kolejna do tamtej liczby i w efekcie nie ma nic. Kolejna tabelka. Zobaczymy kolejną tabelkę, co tam w niej będzie. I tak, piątki w niej nie ma w tym losowaniu, dziewiątki też nie ma. Mamy jedenastkę, więc jedna, 13 nie ma, 32 nie mamy, 52 tym razem nie ma, ale jest ta kolejna, więc mamy dwie. Oby szło dalej, ale tej liczby nie mamy, więc już nie mamy szans. No widzicie, mimo że pojawiły się te dwie ostatnie, dosłownie jednej nam tutaj zabrakło w tym losowaniu. No to kolejne. Zobaczymy kolejnym. Piątki nie mamy, dziewiątki też nie, ale mamy jedenastkę i trzynastkę. 32 też, mamy trzecią. Czy będzie kolejna? No tu nie ma, nie ma. Mamy kolejną. Kwestia ostatnich liczb. Mamy minimum, tak, mamy chociaż minimum.
To dyszka wpada. No bo musimy pamiętać, że mamy stawkę. No chociaż nie będzie nam pusto, więc jakaś nadzieja. A mamy dwa losowania ostatnie, więc leci kolejna tabelka. Piątki nie mamy, ale mamy dziewiątkę. Jedenastki nie ma. Kolejna nie pojawia się. 32 nie ma. Tej liczby nie mamy, nie ma. Mamy kolejną. No to już wiemy, że tu już się nie udało, mimo że te dwie znów się pojawiły. To tak jak w tym losowaniu, co było niedawno, były jednej nam zabrakło. Ostatnia szansa, żeby tu coś dodać. Piątkę mamy i mamy dziewiątkę, już mamy dwie. Jedenastki niestety nie ma, 13 też nie. Mamy 32, mamy trzecią. Tej liczby nie mamy, ale mamy kolejną. No to chociaż jeszcze jedna do minimum, ale tej nie mamy. Nie ma i... No nie ma. Jak wtedy te dwie ostatnie wpadały w tamtych losowaniach, tak jak tu były potrzebne, no to ich nie było. To wychodzi na to, że mamy w Keno jedynie dyszkę. Na wkład 5 dyszek, no to tak wiemy, nie za ciekawie, ale jak nie dzisiaj ten milion, no to może kiedyś. A zobaczymy, co tam w dodatkach. Może dodatki tutaj miło zaskoczą. I tutaj oczywiście szukamy tych liczb właśnie w tych polach i mamy mnożniki dopisane. Jeżeli coś się uda, to zobaczymy, jaki mnożnik. 32 szukamy. 31 oczywiście jest. 32 nie ma. 19 nie ma. Nie ma 19. Kolejna liczba 42. O, mamy. Tutaj już mamy na pewno. I widzimy mnożnik podstawowy, więc nie mnożymy, ale dyszka jest. No to zwróci nam się losik. Tutaj możemy za darmo sobie zobaczyć. No i właśnie mnożnik podstawowy. Więcej ich tutaj nie powinno być, nie ma, ale oczywiście sumują się, więc może być tak, że coś znowu się pojawi. 21 poszukajmy. No nie, 21 nie ma. 13. Nie ma takich małych liczb. Teraz poszukajmy 24, ale tu mamy obok. No nie mamy. A 26 pojawia się gdzieś tutaj? Nie ma. I 38 szukamy.
No nie, nie ma. Ale chociaż dyszka jest, więc tak jak już powiedziałam, mogliśmy sobie zobaczyć, a to też cieszy. No dobrze. No to już zobaczymy, co tam będzie w trzynastkach, no bo siódemka z pewniakiem na koniec, a może niech będzie krzyżówka właśnie. I tutaj żadnego słówka nie ma, chyba że utworzymy za chwilę. Zostawiłam gwiazdki na takie wspólne szukanie. No to już, co tam, jaka pod tą gwiazdką O. Patrzymy w bonusie, nie mamy O, to szukamy tutaj. Tyle byłoby. O, chyba tak. To zobaczymy w kolejnej. O, mamy słówko Keno. No tylko tyle, że dzisiaj to Keno się nie spisało. Zazwyczaj widać, że się nie spisuje, ale no wiemy, że łatwo nie jest. Nie ma co tutaj oczekiwać, że nie wiadomo, co tam będzie wpadać. Ale oczywiście o ten milion walczymy. Tutaj oszukamy. Tam już chyba było tyle. I więcej nie mamy. Najwyżej uzupełnimy, gdyby gdzieś tam było. Kolejna gwiazdka i mamy K. To tak, w bonusie widzimy, że nie ma K. To szukamy tutaj. Dobrze. Zobaczymy, co tam w kolejnej. Mogłoby jakieś słówko już być.
Bo póki co tak sobie. Chyba tyle. No i ostatnia. W tej ostatniej patrzymy. Mamy kolejne też. Znowu. I też tutaj. No i więcej już nie ma. Te w bonusie nie mamy. A tutaj owszem. Patrzymy w tej. Kolejna tu i chyba będzie ostatnia. Chyba tak, albo i nie. I co, słówka nie ma dalej. Ani jednego. A już te gwiazdki nam się kończą. Za to coś tam w bonusie w końcu możemy zaznaczyć. I szukamy tutaj tego i. Tak, kolejny i. Idziemy do kolejnej. No, mamy w końcu słówko. Jedno. Jedno to na pewno za mało.
Dobrze. Kolejna. O, X. No to pozwólcie, że pójdziemy tam, gdzie to X było. A mamy tutaj i chyba tylko jedynie tu. I czas na kolejną gwiazdkę. J. O, nawet mamy w bonusie. Mamy niby szansę na bonus. No, zobaczymy. J. J na pewno gdzieś tu było. Mamy. To tylko jedno w tej. Być może tak. Zobaczymy w kolejnej. Jest. Też pewnie jedno. No bo jak to J, dużo nie ma. I tu też jedno. Chyba tak po jednym na to wygląda. No i dobrze, co tu będzie? No dalej mamy szansę niby na bonus. Dobrze, tu chyba nie mamy żadnego. A tu? No też nie ma. O, jest. Jedyne. No to już wiemy, że niestety bonus odpada. Szukamy P. Słabo to wygląda. P. Kolejne P. No i tyle. I tutaj w ostatnim. No dobrze, ostatnia gwiazdka A. A więc widzimy, że tutaj tylko zabrakło nam E do bonusu. Tworzymy słówko. Tu tylko będzie jedno słówko, na to wychodzi. Tej. No jak będzie w tej. Tu jedno już mamy jak coś.
No ale będzie ciężko pewnie. A tu jeszcze było F. Się schowało. No powiem Wam, że chyba tu będzie pusto na pewno. Tak, i tylko jedna tam została. No i ostatnia szansa w tej. Mamy słówko. Ale póki co tylko jedno w tej. Kolejne tu mamy A. I tyle. Nie, jeszcze tu. No to mamy dwa słówka na tej. O jedno za mało. No musimy się upewnić. Tak. No to niestety pusto. Zobaczymy, co tam w liniach. W tej zadyszkę. Tutaj nie ma pewniaka. No to już możemy patrzeć, czy utworzymy właśnie coś. Szukamy, szukamy, nie mamy, nie mamy, nie ma. No nie było wcale. Może będzie kolejny symbol. Tu nie ma, nie mamy. Nie. Oj, czyżby nie było wcale, ale jest. No to klucz mile widziany. Patrzymy, kolejny symbol mamy tu. Klapki. Na początku ich nie ma. Tu też nie ma. Tutaj się pojawiły. Dobrze. Ptak. Ptaszyna. Na początku jej nie widać. Nie ma, nie ma, nie ma. Tylko jeden tutaj się schował na końcu. Kolejny symbol już będziemy szukać. I tak tutaj mamy.
Niestety. Ostatnie dwa. Sakwa. Mamy dwie. Trzecią. I kolejną. I co będzie tam na koniec? Jakiś symbol? No, taki, co chyba nic nam tu nie wniesie, bo nawet nie wiem, czy on jest. No, niestety, kochani, pusto. Więc trzynastki, no, dzisiaj się nie spisały. A zobaczymy, co tam z naszym pewniakiem. Tutaj właśnie była ta linia. I to już siódemka. I zobaczymy, czy coś dołączy. Szukamy sakwy. Mamy tutaj. Tylko była jedna. A piłka jest. I mamy tutaj dwie kolejne klapki. Na początku ich nie ma, tu też nie mamy, nie ma. O, wcale nie było. Jak nie było wcale, no to już nic. Tak. Kolejny symbol mamy. I ostatni. Czy coś dodamy? Podkowa. O, dodamy, mamy. Mamy kolejną linię. No to chociaż takie zaskoczenie na koniec, że jednak dodaliśmy kolejną. Ale zobaczymy, co było właśnie pod tą. 5 złotych i tutaj mamy też 5 dyszka, ale chociaż nie pusto, nie 5 złotych, a dyszka. Wiadomo, przy takim wkładzie i w takim czymś, że w ogóle nie poszło dzisiaj za bardzo, no to taka dyszka to jakby nic, ale liczymy. Zawsze mogło być gorzej. Gdzie tutaj mam ten kupon z Keno?
No i tak właśnie tu była dyszka w Keno, tutaj dyszka w losie <laughs> i dyszka w liniach. To tak dzisiaj, no, poleciały same dyszki. No to szkoda, że w tych chociaż nie poleciały. No to byłoby nieco inaczej, chociaż też byłby minus. No bo mamy 30 zł na 85, no to aż 55 zł na minusie, tak, na to wychodzi, że tyle, więc dużo, ale nic, zobaczymy, co tam będzie w kolejnych dniach. Kibicujcie, jeżeli się podobało, no to zostawcie łapkę, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika, będzie mi miło. Życzę Wam miłego weekendu, pa!